Cześć, nazywam się Magda Rocławska i witam Cię serdecznie w podcaście Poprzez Ciało. Jeżeli interesują Cię tematy związane z rozwojem świadomości, medytacją, praktyką oddechową, szeroko pojętą pracą poprzez ciało, ta platforma jest idealnym miejscem dla Ciebie. Zapraszam do odsłuchania podcastu. Witam serdecznie w pierwszym odcinku podcastu Poprzez Ciało. Ponieważ jest to pierwszy odcinek podcastu, zacznę od bardzo krótkiego przedstawienia się. Nazywam się Magda Rocławska i jestem psycholożką, terapeutką oddechu, nauczycielką medytacji. Prywatnie natomiast surferką, tancerką, joginką, pływaczką, szczęśliwą partnerką, miłośniczką wschodów słońca i długiego czasu spędzanego w naturze. O czym będzie ten podcast? O czym będą podcasty Poprzez Ciało? Porozmawiamy tutaj o naszej relacji z ciałem. Porozmawiamy o wszelkiego rodzaju pracy poprzez ciało i o tym, co nam ta praca daje, dlaczego kontakt z naszym ciałem, dlaczego relacja z naszym ciałem jest ważna. Nie zabraknie tutaj tematów związanych z medytacją. Będziemy mówić o tym, czym w ogóle jest medytacja, jak wybrać odpowiedni styl praktyki medytacji dla siebie. Powiemy o jasnych i ciemnych stronach medytacji i znajdziecie tutaj również wiele prowadzonych medytacji. W podcaście Poprzez Ciało porozmawiamy również o pracy z oddechem, o tym, czym jest prawidłowy oddech, jak nasz oddech koreluje z jakością naszego życia, o tym, jak poprzez pracę z oddechem pracować nad regulacją stresu, jak zwiększyć swoją wydolność i o wielu różnych innych aspektach związanych z pracą z oddechem. Natomiast ten pierwszy odcinek będzie o tym, czym w ogóle jest praca poprzez ciało. Praca poprzez ciało jest dla mnie zwróceniem uwagi na ciało. Jest tak naprawdę często też po prostu powrotem do ciała. Jest czuciem, jest prawdziwą obecnością. Ale jest również intuicją, pamięcią, inteligencją, mądrością. I wreszcie jest przepływem emocji, przepływem doświadczeń. I tutaj przejdźmy do pytania, dlaczego w ogóle praca poprzez ciało jest ważna. Zacznijmy od początku. Kiedy przychodzimy na ten świat, nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, jak myśleć, wiemy tylko, jak czuć. To od czucia, od ciała wszystko się zaczyna.
I to, co jako dzieci czujemy, zanim jeszcze zaczniemy myśleć, w ogromny sposób determinuje treść naszych przyszłych myśli i przyszłych doświadczeń. Wpływa na nasze zachowania, wpływa na nasze wzorce emocjonalne, na nieświadome przekonania, na style uczenia się, na dynamikę naszych relacji, na sposoby radzenia sobie ze stresem, na umiejętność samoregulacji. I pewnie zastanawiacie się teraz, okej, ale co te wszystkie aspekty mają wspólnego z ciałem? Wróćmy do tego, że to uczucia wyznaczają ścieżkę naszego rozwoju. A czujemy poprzez ciało. Czujemy dzięki ciału, dzięki ciału doświadczamy. Każdego uczucia, każdej emocji doświadczamy dzięki ciału. I to w ciele wszystkie nasze doświadczenia się zapisują. Wszystkie. Czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Czy to przyjmujemy, czy nie. Czy to czujemy, czy nie. Wszystkie nasze doświadczenia zapisują się w ciele. Dlatego uważam, że każda praca mentalna, która ma przynieść oczekiwany efekt, powinna również odbywać się na poziomie ciała, powinna również zahaczać, a nawet nie tyle zahaczać, co w dużej mierze również skupiać się na naszej relacji z ciałem, na naszym czuciu ciała. Wierzę, że to, co czujemy poprzez ciało, to, czego doświadczamy poprzez ciało, jest tak naprawdę również najgłębszą prawdą na temat naszych doświadczeń. To, czego doświadczamy na poziomie głowy, jest często niestety okruszone zniekształceniami poznawczymi, racjonalizacją, intelektualizacją, przeniesieniem, zaprzeczeniem. Natomiast to, co czujemy w ciele, to, co odczuwamy poprzez ciało, jest prawdą. Pytanie, czy potrafimy to odczytać, czy potrafimy tego wysłuchać. Nawet jeżeli nie potrafimy, jest to coś, czego można się uczyć. Dlatego podczas każdej sesji psychologicznej pytam, jak się czujesz w ciele, kiedy o tym mówisz? Jak się czujesz w ciele, kiedy to wspominasz? Jak się czujesz w ciele? Co czujesz w ciele, kiedy do tego wracasz? Uważam, że pracując na poziomie ciała, jesteśmy w stanie zrobić dużo więcej niż tylko w przypadku, kiedy pracujemy na poziomie tylko głowy. Pracujmy z głową, ale pracujmy również poprzez ciało. I o tym właśnie będzie ten podcast. O mądrości płynącej z ciała, o relacjach z naszym ciałem i o tym, jak te relacje budować, jak je zmieniać, jak słuchać ciała, żeby było dla nas drogowskazem, jak słuchać ciała, jak pracować poprzez ciało, żeby ciało było naszym wewnętrznym kompasem.
Zapraszam również do odsłuchiwania kolejnych podcastów, które będą publikowane co drugi wtorek. Następny podcast natomiast wyjątkowo pojawi się już w najbliższy wtorek i będzie to medytacja, dzięki której będziecie mogli wsłuchać się właśnie w to, co zadziewa się w ciele. Zapraszam Was serdecznie do wspólnej praktyki już dzisiaj. Pamiętaj, że podcast nie zastąpi terapii własnej. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz wsparcia psychologicznego, poszukaj psychologa lub terapeuty odpowiedniego dla siebie.